Dzień dobry. Dzień dobry.
Cześć.
Cześć. Słuchajcie, witajcie w drugim odcinku. Po raz kolejny Arkadiusz Chludziński.
Tak, to ja.
Tak. W poprzednim rozmawialiśmy o nowoczesnej sprzedaży i w ogóle poruszyliśmy bardzo wiele wątków, które mam nadzieję, że odpowiednio skomentowaliście. Dzisiejszy odcinek ma na celu porozmawianie o sile relacji sprzedawcy w ogóle w kreowaniu nowego biznesu.
Mhm.
Istniejącego, ale również nowego, nie?
Mhm.
I w ogóle pierwsze pytanie, Arek, jak, czy ta relacja jest dzisiaj cały czas kluczem i kluczowym elementem do tego, żeby sprzedawać coraz więcej, tak?
Mhm.
Czy da się w ogóle sprzedawać bez relacji?
Czy to też, to powiem tak, odwrócę py-, py-, pytanie, bo też zasadnicza kwestia, czy bardzo ważna, jest, jak rozumiemy relacje.
Mhm.
My obserwując, jak, jak pracujemy z, z działami handlowymi, jest takie myślenie o tej relacji, że jak ja mam z tobą, z tobą dobrą relację, to przejdziemy na ty, będziemy pili wódkę, no i będziemy robić jakiś biznes, tak.
Tak? Naprawdę?
W, w różnych...
Producent, dawajcie wódkę.
I, i to jest, tak, i to jest synonim takiej dobrej relacji, natomiast my mówimy o czymś zupełnie innym w Sandlerze, czyli o takiej relacji, która jest oparta o, o bycie szczerym i bycie wprost.
Mamy tylko kawę.
A że drogi kliencie, ja wiem, że być może masz złe doświadczenia z takimi jak ja, no i to jest absolutnie normalne. No i że tylko widzisz sprzedawcę za rogiem, tak to uciekasz. Natomiast ja absolutnie nie chcę, żebyś, nie wiem, czy mnie zmylał, czy żebyś uciekał ode mnie. Jeżeli nie chcesz ze mną rozmawiać, tak, czy nie widzisz wartości w tym, co mam, to mi o tym po prostu szczerze powiedz.
Okej.
Więc z jednej strony ja będę oczekiwał tego klienta, żeby był ze mną wprost, natomiast z drugiej strony ja też powinienem być z tym klientem wprost. Też powinienem wprowadzać trudne tematy, na przykład o budżet, czy, czy nie powinienem się chować z pewnymi rzeczami.
Od razu podniosę jedną rzecz, która od razu gdzieś z tyłu głowy widzę rzeszę handlowców, którzy de facto boją się zadawać tego typu pytań na spotkaniach.
Mm.
No bo jeżeli jadę do klienta i przejechałem te dwieście pięćdziesiąt kilometrów, czy ja powinienem rozpocząć rozmowę dobrze, że jestem, czy de facto ja tu jestem Państwu potrzebny, czy lecę ze swoją prezentacją, z, z, z ofertowaniem, wyjeżdżam przekonany, czy nie buduję pewne, pewnego rodzaju swojego wyimaginowanego świata sprzedaży, w którym wszyscy klienci chcą mnie, tak?
Absolutnie tak. Mhm. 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 Tak, znaczy na, na pewno jest tak, że takim fundamentem jest, jest to, żeby, jeżeli my się spotykamy, ja mam coś, co, czym ty możesz być potencjalnie zainteresowany, tak jak ty sprzedawca, o którym, tu, o którym mówisz, to jest takie błędne myślenie dzisiaj, w którym to no ja idę na te spotkanie, tak jak mówię, że ja będę właśnie prezentował, opowiadał. Klienci są do tego przyzwyczajeni.
Zawsze jest tak naprawdę, tak, czy w zdecydowanej większości, że przy, przyjedziesz do mnie, to powiem, dobra, baw mnie. Po prostu Paweł, baw mnie po prostu teraz. W ogóle dlaczego mam z tobą współpracować? Poopowiadaj mi trochę o, o, o twojej firmie, czym się zajmujecie. Natomiast my mówimy o tym, żeby przeramować to zupełnie, że ja mam fajne rozwiązania, bardzo chętnie o nich opowiem, ale za chwilę. Pytanie, czy możemy się umówić tak, że zadam Ci po prostu kilka pytań, żeby się dowiedzieć nieco więcej o Tobie, bo ja chcę być uważny na Ciebie, chcę rozwiązywać Twoje potencjalne problemy, natomiast nie będę w stanie rozwiązać Twoich potencjalnych problemów, no bo tak naprawdę nie wiem, z czym Ty się mierzysz. I wtedy to, tak jak mówiliśmy w poprzednim odcinku, że te moje działania będą przy, przypominały rzut makaronem o ścianę. Trochę się przyklei, ale reszta spadnie, więc my tutaj tego bardzo chcemy unikać. Także po prostu szczerze porozmawiajmy. Jeżeli coś będzie budziło Twoje wątpliwości, to mi o tym po prostu powiedz. I to jest taki jeden fundament takich relacji biznesowych i partnerskich.
Ja?
I drugi.
Jeszcze ja, ja przypomnę, ja pamiętam sytuację, w której e, mój handlowiec, któremu przekazałem mojego klienta, którego no, ja uważałem za korelacyjnego, naprawdę już dziesięć lat historia sprzedaży, ze względów na ilość pracy stwierdziliśmy, że dobra, przydzielamy nowego handlowcowi.
Mhm. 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 Mhm.
Handlowiec na drugim spotkaniu przyszedł na ty, a mówi, dobra, teraz będę jeździł co tydzień do niego na kawę, po to, aby dzielił się ze mną wszystkimi informacjami, które, które są w ramach jego projektów.
Mhm. Mhm.
Po miesiącu otrzymałem telefon od klienta, stwierdziłem, że czy może on już nie przyjeżdżać?
Nie przyjeżdżać.
Nie dość, że przyszedł za szybko na ty, to jeszcze tak naprawdę przyjeżdża na kawę i nie, nie wie za bardzo o czym gadać, tylko pyta się mnie, co mu mogę dzisiaj powiedzieć.
Mhm. Mhm. No właśnie. I to, i to jest właśnie rozumiane, znaczy klasyczny przykład, tak, tak w ten, w ten sposób.
Więc to... <laughs> Bo ktoś usłyszał, że trzeba zbudować właśnie szybko relację, nie?
I skracać dystans. Znaczy ja jestem dużym przeciwnikiem takiego skracania dystansu z klientami, szczególnie na pierwszym spotkaniu sprzedażowym, chociaż wiem, że niektórzy sprzedawcy to robią.
Tak.
Eee, bo ja mam, czy mimo wszystko my mamy biznesową relację. I to jest taka bardzo ważna różnica. No jeżeli z niektórymi klientami przejdziemy na prywatną relację, to, to, ja, to ja jestem z tym okej, natomiast też moje doświadczenie pokazują, że bardzo często zapominamy wtedy o biznesie. I też boimy się prowadzić jakiś temat. Słuchaj, rozmawiamy, fajnie, miło mi się rozmawia, natomiast no, gdzieś tego biznesu z tyłu nie ma. Więc z jednej strony ja mam być wyważony w, w, w kontekście też tej szczerości, byciu wprost, natomiast z drugiej strony to jest taki drugi element bardzo ważny w, w kontekście relacji, to jest to, że ja ci dam pełne prawo do nie. Że nie będę naciskał, że wtedy, kiedy zobaczę, że na przykład coś nie jest dla ciebie, to ja ci o tym, ja ci o tym powiem. Bo ja mam być dla ciebie zaufanym doradcą, ekspertem, konsultantem, a nie osobą, która jak tylko zobaczy jakąś okazję, to będzie próbowała ci coś wcisnąć. I mam wrażenie, że dopiero wtedy, kiedy my jesteśmy tacy szczerzy, tak? Oczywiście to nie jest tak, że zawsze w stu procentach zbudujemy taką szczerą relację z klientem, natomiast ja mam ci pokazać, że jesteś dla mnie ważny. Porozmawiajmy, powiedz, z czym ty się mierzysz i zobaczymy, czy to, co mam, w ogóle będzie dla ciebie, tak? Bo może być tak, że to nie jest dla ciebie. Nie pytaj mnie, w czym jestem lepszy od konkurencji, bo nie wiem. Nie wiem, z kim współpracujesz, więc na spokojnie porozmawiajmy, zadam ci kilka pytań, a potem jeżeli uznasz, że to, co mówię, ma sens, to idziemy dalej, jeżeli nie, to na tym etapie kończymy rozmowę.
Dobra.
Więc nie, nie naciskam, tak? Nie mam tych dolarów w oczach.
W poprzednim, w poprzednim odcinku rozmawialiśmy o nowoczesnej sprzedaży, wykorzystaniu nowych narzędzi i kanałów, między innymi mediów społecznościowych, do tego, żeby a, właśnie budować zarówno lejek sprzedażowy,
Mhm.
Mhm.
jak i doprowadzić tak naprawdę do zbudowania nowych szans sprzedażowych poprzez te media. Teraz <clears throat> często media społecznościowe, właśnie LinkedIn, Twitter, Facebook i idea social sellingu, może ci źli, którzy podpowiadają, mówią, to jest idealne skrócenie czasu i tak naprawdę od zaproszenia do ofertowania dzieli cię tylko i wyłącznie kliknięcie connect i akceptuj.
Mhm. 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 Mhm.
Jak ty w ogóle widzisz, ja to widzę jako spam social selling ideę, czyli tak naprawdę skrócenie dystansu do totalnego minimum, wręcz wykorzystania automatów, botów, którzy odpowiadają po zaakceptowaniu zaproszenia gotową ofertą i P D F-em.
Mhm. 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 Czy ja bym to nazwał, tak, tak sobie pomyślałem, że cold social selling ewentualnie, tak? To też możemy w tą stronę pójść. Znaczy dla mnie to jest coś dyskwalifikującego. Tak? Wrzucisz mi zaproszenie, ja zaakceptuję, a ty mi od razu idziesz, że tańczysz, śpiewasz, gotujesz, reprezentuję firmę.
Bo pokusa jest olbrzymia, tak? dwadzieścia tysięcy kontaktów jesteś w stanie zbudować w przeciągu roku i wszystkim jesteś de facto w stanie rozesłać tą ofertę, tak?
Mhm. Tak, no tylko pytanie teraz jest takie, znowu wracamy do tej rozmowy, o której, mhm. którą mieliśmy w poprzednim odcinku, od tego, czy mam nóż na gardle, jak ze mną menadżer pracuje, czy tam mówi ciśnij Chludziński, follow-upu i tak dalej, po prostu zasiewaj. I teraz znowu pytanie, czy moje, moje działania, które podejmuję, będą mądrymi działaniami. Bo z, z mojej perspektywy, jeżeli uwzględnimy, to krótko opowiem o też o ścieżce zakupowej klienta. No z jednej strony mamy na pierwszym etapie klienta, który w ogóle dopiero buduje świadomość jakiegoś określonego problemu. W drugim etapie no już szukam jakichś nie wiem, artykułów, jakiegoś kontentu i w trzecim etapie wybieram dostawcę, czy szukam dostawcę. I teraz no oczywiście może mi się zdarzyć, że nawet wrzucając zaproszenie w odpowiedzi wrzucam wiadomość sprzedażową, że klient będzie szukał dostawcy, natomiast ja nie mam zbudowanego zaufania, nie mam zbudowanej relacji. Więc ja jestem takim zwolennikiem, żeby no jednak mam taką tezę, żeby najpierw dawać, potem brać, żebyśmy się trochę poznali. Jeżeli mam przestrzeń na to, żeby publikować artykuły, to zobacz, jak, jak, jakie treści publikuję. Posty. Mogę też wrzucać, jeżeli nie mam czasu, mówię tu z perspektywy handlowca, mogę wrzucać jakieś artykuły branżowe, tak, okraszać to komentarzem. Mogę nawet wchodzić w interakcję z tym moim potencjalnym klientem, natomiast no, wchodzenie od razu w, w relację sprzedażową z mojej perspektywy no, dyskwalifikuje działanie, czy to dla mnie to w ogóle nawet nie jest idea social sellingu, bo, bo jednak ja mam dać jakąś wartość wcześniej, tak?
Ale z... mhm. Musimy zwrócić uwagę, ja lubię się wtrącać, zwłaszcza przy naszych odcinkach.
Hmm. No, no.
<laughs> Musimy zwrócić, słuchajcie, uwagę, że a, ten handlowiec musi się inaczej zachowywać, tak? On musi pełnić rolę eksperta, doradcy i ty bardzo mocno podkreślasz, żeby właśnie pytać, rozmawiać i de facto na koniec dnia swoją ofertą, swoją usługą dawać tą wartość, tak?
Mhm. Mhm.
I umiejętnie ją artykułować, czyli okej.
Także w pewnym momencie, także muszę wyczuć ten moment, tak? To jest tak, że najlepiej oczywiście jest tak, że kiedy klient się do mnie odezwie. Natomiast no, są też takie przypadki, kiedy ja mogę do klienta się odezwać, ale to znowu też nie powinna być wiadomość z ofertą, że mam dla ciebie to, to i tamto.
Mhm.
No, ewentualnie mogę ci napisać, że nie wiem, że, że pani Pawle współpracujemy tutaj najczęściej z klientami, którzy mają problem z tym, z tym i z tym i zastanawiam się, czy te w ogóle problemy są tobie bliskie. Jeżeli tak, może jakieś piętnaście minut kola.
Arku, Jest mi bardzo przykro, że tak szybko ten czas minął.
Bardzo szybko tak patrzę na zegarek.
Natomiast znając nas i, i, i nasze króliczki Energizera, spotkamy się jeszcze na jed-, nie jednym evencie.
Czyli możemy powiedzieć, że będzie się działo.
Tak, będzie się działo. Dziękujemy, to było Social Cafe.
Trzymajcie się.
Cześć!